Zakapturzony, kryjący się w cieniu jegomość, przemykający dachami duch o bezszelestnym kroku, atakujący z zaskoczenia zbójca, czyhający i obserwujący swoją ofiarę niczym gepard. Tak widzimy dzisiaj postać asasyna, ale czy organizacja, na której oparto growych odpowiedników, rzeczywiście tak działała? Czy w jej szeregach znajdowali się tak skuteczni zabójcy jak Ezio, Altair lub Bayek? Zapraszam do materiału. Asasyni rozpowszechnieni zostali w dużej mierze poprzez serię gier francuskiego studia Ubisoft, które jak do tej pory na lipiec 2024 roku wypuściło aż 13 pełnoprawnych części marki Assassin's Creed, a w produkcji znajduje się już także kilka kolejnych. Gry opowiadają historię Bractwa Asasynów, widzianą oczami jej wybitnych członków oraz osób z organizacją powiązanych. Kolejne odsłony dzieją się w odrębnych czasach i miejscach, opowiadając wydarzenia znane nam z kart historycznych ksiąg na swój sposób, czyli wplatając w fakty własną wizję ich rozwoju. Bowiem według gier za śmiercią wielu historycznych postaci mieliby stać właśnie tajemniczy zabójcy z wielowiekowej organizacji walczącej o równość i sprawiedliwość. Członkowie Bractwa Asasynów są tutaj przedstawiani jako zwinni, przebiegli i nadzwyczaj skuteczni mistrzowie kamuflażu, szermierki oraz skrytobójstwa. Ich charakterystycznym narzędziem pracy jest tak zwane ukryte ostrze, broń uruchomiona specjalnym mechanizmem, by zadać niespodziewany i ostateczny cios ofierze jej posiadacza. Członkowie bractwa kierują się trzema głównymi przykazaniami stanowiącymi ich credo. Po pierwsze, wstrzymaj swe ostrze, nim zabije bezbronnego. Po drugie, działaj w ukryciu i wtapiaj się w tłum. I po trzecie, nie narażaj dobra bractwa ani jego członków. Ludzie ci żyją, by zabijać w imię pokoju tych, których sami uznają za zagrożenie. Nie uznają innych praw ponad swoje własne. Bractwo założone zostało w czasach Kleopatry i aż do XI wieku działało pod nazwą Ukryci. Po tym czasie, aż do czasów współczesnych, przemianowano ją na Bractwo Asasynów. Co jednak wiemy o protoplastach wirtualnych skrytobójców, kiedy powstali i jak działali prawdziwi asasyni? Zacząć należy od tego, że sami asasyni nazywali siebie Nizarytami. Nazwa ta ma swoje korzenie u wydarzeń mających miejsce pod koniec XI wieku, kiedy to zmarł kalif Fatymickiego Imperium. O tworze tym więcej możecie dowiedzieć się z wyświetlanego właśnie materiału o średniowiecznej historii Izraela. I choć Al-Mustansir wyznaczył na następcę swego starszego syna, Nizara, to sprawujący faktyczną władzę wezyr, najważniejsza zaraz za kalifem osobowość w imperium, dziedzicem ogłosił syna młodszego. Doprowadziło to oczywiście do buntu Nizara, którego to również wspierał przywódca irańskich Ismailitów, ugrupowania w szeregach szyickich muzułman. Niestety Nizar poległ w trakcie starań o odzyskanie należnego mu tytułu, co jednak nie zmieniło zdania Hasana ibn Sabaha, że to Nizar jest imamem, właściwym duchowym przywódcą. W wyniku tego irańscy Ismailici Zrzekli się posłuszeństwa względem Fatymidów, a ze względu na swe odrębne przekonania określeni zostali mianem sekty. Swą siedzibę założyli w Alamucie i przez wiele lat ich głównym zajęciem była walka z sunnickimi wielkimi Seldżukami, tureckimi najeźdźcami. Posiadali znaczne wsparcie okolicznej ludności, która niechętnie patrzyła na odrębnych narodowościowo i wyznaniowo panów tych ziem. Z okupantami walczyli z ukrycia, nie mogąc wydać im walnej bitwy ze względu na miażdżące dysproporcje w liczebności wojowników. Udręka, jaką okazali się dla Seldżuków nizaryci, zmusiła ich do propagandowego szkalowania sekty. To właśnie Turcy określili tę organizację mianem asasynów, zażywających haszysz. Nazwa ta wzięła się od domniemanego używania przez jej członków tej substancji podczas rytuałów będących swoistym praniem mózgu. Jak głoszą podania spisane w głównej mierze przez Marco Polo, przyszłym skrytobójcom podawano narkotyki, w tym właśnie haszysz i opium, po czym przenoszono do ogrodu, który miał wizualizować namiastkę raju, jakiego dostąpią po wypełnieniu woli Ibn Sabaha. W raju tym mieli zaznawać nieziemskich rozkoszy, a chcąc trafić tam ponownie, musieli poświęcić się sprawie. I tak właśnie owych morderców nazywano w szeregach sekty, oddanymi sprawie. Można więc śmiało twierdzić, że asasyni są protoplastami znanego nam dzisiaj muzułmańskiego terroryzmu. Oczywiście wszystkie te doniesienia są jedynie twierdzeniami powielanymi przez kolejnych gawędziarzy, jakich Marco Polo spotkał na swej drodze, bo ani sam podróżnik, ani prawdopodobnie żaden z jego informatorów nigdy na własne oczy owych rytuałów nie widział, a w Alamucie nie przebywał. Niemniej do Nizarytów przylgnęło obraźliwe miano i poza granicami wywalczonego przez nich kawałka ziemi znano ich od tej pory właśnie pod tą nazwą, a ta ostatecznie poczęła budzić grozę. Fanatyczni zabójcy działający z ukrycia i w transie, mordujący w biały dzień w miejscach publicznych, szybko znaleźli się na językach. Taki zresztą też był cel Ibn Sabaha, którego zaczęto nazywać starcem z gór. Choć Alamut ostatecznie padł, gdy region został najechany przez Mongołów, a wszystkie pisma asasynów popalono, to istnieją przesłanki o tym, iż na owych papierach spisywano właśnie dokonane morderstwa, a te popełniano wyłącznie na istotnych personach, zawsze sztyletem. Większość mordów kończyła się również zgonem zamachowca, a tych, których udało się pojmać, nigdy nie puszczali pary z ust. Groza, jaką wywołali, sprawiła, że niewiele potrzeba było czasu, by ludzie zaczęli przypisywać asasynom niemalże każde dokonane morderstwo. Asasyni odpowiadali m.in. za zabójstwo seldżuckiego wezyra, emira Himsu, emira Apamei, kalifa Bagdadu czy władcy Królestwa Jerozolimskiego. Wielu jest również zdania, że to asasyn zamordował na zlecenie cesarza Fryderyka II Hohenstaufa, niewygodnego mu bawarskiego księcia Ludwika I Wittelsbacha. Źródła są bowiem zgodne co do tego, że zamachowiec użył w tym celu sztyletu, a wzięty na tortury milczał niczym zaklęty. Syn zamordowanego wskazywał jako winnego właśnie cesarza, bowiem to on skutecznie utrudniał mu śledztwo. Za mogłyby świadczyć również fakt, iż przychylnym okiem spoglądał na islam i utrzymywał kontakty z Alamutem, a 4 lata przed zamachem skarbiec starca z gór zasiliło 80 tysięcy dinarów podarowanych właśnie przez Fryderyka. Jednak choć brzmi to fascynująco, to są to jedynie domysły podsycane nieprzychylnymi Fryderykowi kronikami z tamtych czasów. Jak więc widać, twórcy serii Assassin's Creed zaczerpnęli z historii jedynie motyw skrytobójstw, a samych wykonawców egzekucji podrasowali tak, jak czynili to ówcześnie ludzie zmrożeni strachem przed kryjącymi się w cieniu mordercami. Również motyw walki asasynów z templariuszami ma niewiele wspólnego z rzeczywistością, gdyż sekta w dużej mierze posiadała dobre stosunki z krzyżowcami. Posiadali nawet wspólne cele, gdyż współpracowali przykładowo nad zabójstwem wrogiego królestwu jerozolimskiemu Saladyna. W większości wykonywane przez nich zabójstwa miały podłoże polityczne, nie ideologiczne, jak w przypadku growych odpowiedników. Jeśli znacie jeszcze jakieś ciekawe przykłady działalności asasynów w historii, dajcie znać w komentarzach. Piszcie też śmiało, jak według Was przekłada się wizja Ubisoftu na to, co prezentują nam kroniki. Za wszystkie komentarze serdecznie dziękuję. Życzę Wam dni pełnych słońca i uśmiechu. Zasługujecie na to, co najlepsze. Do następnego, cześć!